Do domu.
Mm.
Zakupy zrobione.
実はリンゴ入って。Cześć, Truszki, tu Aiko.
Emil, witajcie w Tokio. Jesteśmy dzisiaj w Shinjuku i idziemy na zakupy przed moim wyjazdem do Polski. Zapraszam serdecznie. Dzisiaj trochę chłodno niestety, zimno jest.
Mm, bardzo zimno, jak zima.
Zepsuła się pogoda, a mieliśmy taką piękną pogodę ostatnio, było gorąco wręcz dwadzieścia pięć stopni, a dzisiaj no już zimowa pogoda wręcz bym powiedział.
Tak.
Ciepło jestem ubrany, Aiko też.
Mm. To jest krótki na zima.
No, już zimowa kurteczka jest, tak? Zobacz, jaka dzisiaj Aiko piękna. Mm. Super, super. Torebeczka z Polski też bardzo ładnie pasuje.
Mm. Bardzo, moja ulubiona torebka.
Tak. <laughs> Może jakoś jeszcze jedno ci przywiozę teraz z Polski, jak będę jechał, co? Aiko to chyba dawno nie była w Shinjuku.
<laughs> Nie, nie byłam w Shinjuku dawno.
<laughs> Ja to, to cały czas tutaj jestem, jako prowadzę wycieczki.
Uh, Mój przewodnik Emil. Proszę prowadź.
Tak jest, dobra, idziemy. Najpierw przejdziemy się do Kabukicho i poszukamy jakichś centrum handlowych. Muszę kupić kosmetyki dla rodziny. Mama prosiła jakieś japońskie kosmetyki.
Mm.
Albo koreańskie, nie wiem, może koreańskie teraz w sumie są chyba bardziej popularne niż japońskie, ale poszukamy czegoś. No nie wiem, jakieś ciuchy może jeszcze kupię przed wyjazdem. No i muszę się zastanowić, co ja jeszcze w ogóle potrzebuję.
Faktycznie moje ulubione kosmetyki są z Korei.
No, ostatnim razem jak byłem w Korei Południowej, to przywiozłem Aiko bardzo dużo różnych kosmetyków, do tej pory używa.
<laughs> Dużo. Oczywiście mam japońskie kosmetyki, ale mam koreańskie dużo.
Widzicie ten ogromny wieżowiec? To jest nowe Kabukicho Tower. Zostało otwarte w kwietniu tego roku i tam są hotele, centrum rozrywki, gry arcade, restauracje, ale całkiem spoko jest. No może podejdziemy na tę chwilę, wam pokażę, jak to wygląda w środku, bo jest chyba super w środku. Jadę do Polski po raz pierwszy od czterech lat i trochę się stresuję.
Jadę.
<laughs>
Leciじゃないの。
Lecisz, jadę, you can say jadę.
うん。
No nie wiem, czego się spodziewać po powrocie. <laughs> Przede wszystkim jednak jadę do rodziny, tak? Żeby się spotkać z rodziną, bo po czterech latach, no, no kurczę, no, no długo mnie nie było, nie? A więc chcę po prostu posiedzieć w domu u mamy i taty, odpocząć, posiedzieć z nimi, a i się no, zrelaksować wreszcie, tak?
うん。
Bo miałem dość ciężki rok, dużo pracy było, więc specjalnie nic nie planuję. Ale będę na targach turystycznych w Nadarzynie dwudziestego trzeciego do dwudziestego piątego listopada. Zapraszam serdecznie, mam własne stoisko, wykupiłem stoisko po Japonii Aiko i Emil, gdzie będę promował mój kanał oraz wycieczki do Japonii. Zapraszam serdecznie na moje stoisko, spotkajmy się, pogadajmy.
A mam też upominki dla wszystkich wspierających z Patronite'a, z Twitcha, Kika, YouTube'a e, i będę je rozdawał właśnie wspierającym, więc zapraszam serdecznie. Czekam na Was.
Ale poproszę odpocząć po targi.
Tak, odpocznę, Aiko. Nic nie będę robił. No i siedział w domu, jadł sernik, ach, jadł żurek, jadł e, rosół mamy, nie wiem, no zjem wszystko, wszystko co polskie będę degustował i będę po prostu odpoczywał, żeby w grudniu, jak wrócę do Japonii, mieć znowu dużo energii do vlogowania i streamowania.
<laughs> Oj, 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 oj. Zazdro, zazdro.
A jeśli lubicie właśnie takie spacerki po Japonii z różnymi ciekawymi miejscami, nie tylko w Tokio, to zapraszam serdecznie na streamy, które prowadzę obecnie głównie na platformie Kick. Zapraszam serdecznie, od grudnia będzie się dużo działo, wpadajcie. No i też no streamy na Twitchu i na naszym dodatkowym kanale po Japonii od czasu do czasu. Tutaj, tak, do Kabukicho.
Tutaj?
A patrz, Momiji w Tokio!
<laughs>
Jesteśmy na klasycznej ulicy pijackiej Omoide Yokocho w Shinjuku. Uwielbiam to miejsce na fotki. E, można naprawdę ładne zdjęcia zrobić. Wieczorem jest super klimacik takich właśnie małych japońskich retro barów z dawnej epoki. No i zobaczcie, jak teraz wszystko udekorowane Momiji. No teraz jeszcze jest wczesna godzina, to większość barów pozamykana. Ale i tak fajnie to wygląda. No widzicie, tak bary wyglądają, nie? Takie maleńkie są. Na kilka osób zaledwie.
Tutaj zawsze dużo turystów.
Tak, to prawda. Czasami aż za dużo i trochę już to traci ten, ten klimacik, ale i tak jest fajnie. Teraz jeszcze widzę, dużo Japończyków widzę.
わ、す ご い焼き鳥。
Jeszcze jest wczesna godzina, zobacz jakie te szaszłyczki, super, nie?
Patrz, Emil.
Jak to wygląda, mm. I zawsze dużo fotografów tu jest. Jeszcze cała grupa tutaj turystów wjechała, wszyscy z aparatami. No, ale co, ja nie lepszy, też z aparatem zawsze tutaj, lubię tutaj robić zdjęcia. To jest taki klasyczny shot właśnie na tą uliczkę Omoide Yokocho. Wieczorem jak tutaj przyjdziecie, super. Ale kokotek! Jest futrzak!
Urocz.
<laughs> Jest i znany kotek z Shinjuku.
Shinjuku ma swojego kotka tutaj na tym ekranie, a Shibuya ma swojego pieska Hachiko. I skoro już jesteśmy przy piesku Hachiko, to teraz właśnie obchodzone są setne urodziny pieska Hachiko. Urodził się tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku. Urodził się on dziesiątego listopada tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku, sto lat temu. I dzisiaj akurat są obchody w Shibuyi, właśnie urodzin pieska Hachiko. Później tam pójdziemy, żeby wam je pokazać. Tutaj zawsze głośno, Aiko, dużo ludzi.
Nie. Nie, nie, nie lubię.
Aiko nie lubi takich miejsc. Tak, za dużo ludzi dla niej. Wejście. Jest zespół z Godzillą nawet. Jedziemy do Kabukicho. To jest ta niesławna dzielnica czerwonych latarni. Ale proszę nie nazywać Kabukicho czer-, dzielnicą czerwonych latarni, bo tam ani nie ma tych czerwonych latarni, ani zbytnio tych, no, nieprzyzwoitych przybytków, żadnych soaplandów i tak prawie nie widać. Jako turyści pewnie ich nawet nie zauważycie, więc a, nie nazywajmy tego w ten sposób. To jest normalna dzielnica z barami, knajpami. A tylko wieczorem czasami podejrzanie się trochę robi, uważajcie tam, <laughs> gdzie wchodzicie, żeby was nie oskamowali, bo zdarza się niestety często. Jest i Godzilla. Prawdziwa Godzilla widzę. A jako teraz wyszedł nowy film Godzilla.
A, Nowi Godzilla?
Godzilla minus jeden.
Mm.
Um, dziwny tytuł, ale okej. Okay. Fajne jest? Jakieś recenzje widziałaś?
Mm, moi koleżanki mówiły bardzo fajnie.
Bardzo fajnie, okej.
Mm.
To jest japońska Godzilla, nie? Nowy film. Tutaj reklamują. Pod e, prawdziwą Godzillą jest reklama, tak, filmu Godzilla. Chodźmy najpierw do Kabukicho Tower. Pokażę wam te knajpy, jak tam wyglądają. Jest całkiem spoko. Chodźmy do środka. Tutaj są nowe bary. Takie trochę w stylu Blade Runner Cyberpunk. Naprawdę ekstra to wygląda.
Fajnie klimat.
Fajnie jest, naprawdę fajnie. Cenowo jest to no, w miarę okej.
O,
A, tylko często jest bardzo zatłoczony, nie? O, ile ostryg, wow.
ostrygi.
No pamiętać, że to jest izakaya, nie? Więc generalnie tanio to to nie jest. I tak wydacie ze trzy, cztery, pięć tysięcy jenów na jedzenie i drinki w zależności od a, tego, ile wypijecie.
A, 中四国食祭だって。なんか中国地方、四国のjedzenie z tak, 四国i
O, tak. Potrawy z zachodniej Japonii. I Shikoku, tak. Może tutaj coś zjemy dzisiaj, nie wiem, zobaczymy. Bardzo lubię tu przychodzić, jest naprawdę super. A na górze są automaty do gier. U F O catchery. Chodźmy do windy na górę.
え、外ザ ブリネク外ザブリネクあれ、多分、なんか、変な、
Fajny widok, nie? Hmm? Który? それ新宿カクンだよ。
かかん。
Office building and university.
ああ。
Zobaczcie, jaki widoczek tutaj na całe Shinjuku. Fajny ten tarasik.
そ の線路を見て。
Dzisiaj za, na zewnątrz nie można wyjść niestety dzisiaj.
あ、し、śmierdzi。新宿、bardzo śmierdzi。
To nie śmierdzi, to jest po prostu aromat wielkiego miasta, Aiko. Aromat Shinjuku.
えー、おー、ふいふい。
Już są świąteczne światełka. Coraz bliżej święta, coraz bliżej święta.
You sure?
Christmas, Aiko.
You sure?
Już święta, tak.
You święta?
No. Pokażę wam w grudniu du- dużo ładnych iluminacji z Tokio, bo tutaj jest zawsze bardzo dużo pięknych miejsc. Aiko się ustawia w kolejce, bo tutaj są gofry taiyaki i bardzo ładnie pachnie, więc a, poczekajmy chwilę. Spróbujemy. Ja uwielbiam taiyaki. To moja ulubiona przekąska japońska. To są takie gofry w kształcie rybki z nadzieniem, na przykład z budyniem albo z fasolą adzuki. Czekajmy, spróbujemy. Gofry się robi w ten sposób. Ale głośno w tym Shinjuku, co? Tam widzę, pan ma z batatem chyba. Z ziemniaczkiem. Mm. Musi obracać co jakiś czas, żeby się równo upiekły. Powiem wam tak. W Polsce by się to sprzedawało. O, a teraz pan budyń będzie robił. Castado. Moje ulubione właśnie są z budyniem. W Polsce by to się naprawdę wyprzedało. Wysmakowało Polakom na pewno. Niech ktoś wpadnie na taki biznes, zarobi duże pieniądze w Polsce.
じゃあ、リンゴ一つと、えっと、小豆一つ。
Bierzemy gofra z jabłuszkiem, sezonowy na jesień.
はい。あ、はい。
Aerosmith promuje gofry w kształcie rybki z jabłkiem w Japonii. <laughs> Czas nakarmić żonę. Je, jaka szczęśliwa. Już wcina. Ja biorę ten z jabłuszkiem, wygląda super.
あ、これ。
Uwaga, gorące, to jest dopiero co zrobione.
お、ごか。
<laughs> Zobaczcie, jak paruje. Wow.
うん。
Oishi ne. Oishi desho?
Bardzo dobre. じゃあ、こっちも。
Mm. No. Wcinamy.
うん。
Jak jabłuszko?
約、なんか、アップルパイ。
A.
うん。
Szarlotka.
シャロッカ。
Gofr szarlotkowy. Daj mi coś jeszcze. A to zaraz sama wszystko zjada.
Mmm. Jeszcze z cynamonem jeszcze. Bardzo dobrym. Chyba najlepsze taiyaki właśnie jakie jadłem, to jest z jabłkiem. Niestety tylko na jesieni można to kupić. E, więc e, trzeba było skorzystać.
うん。今リンゴ入って、あんこ。
Aiko, najpierw zjedz, potem vloguj, dobrze?
ミックス。
<laughs>
やっこ、あんこ。ゴミやば。
Tu jest napisane, wyrzucanie śmieci na ulicy jest nielegalne. Grozi e, pięcioma laty więzienia lub, no nie wiem, dziesięć milionów jenów kary. Pozdro. Najpierw skoczymy na chwilę do Uniqlo. To jest japońska sieciówka z ciuchami. A muszę kupić coś na wyjazd. E, tu jest tanio i całkiem dobra jakość. No i zaraz wychodź. Słyszałem, że w Polsce też już jest Uniqlo. Chyba w Warszawie. Dajcie znać, czy wam się podobają ciuchy z Uniqlo. Jeansy w Uniqlo kosztują zaledwie cztery tysiące jenów. Jest naprawdę tanio. A jakościowo są całkiem spoko. Dużo wzorów. Może być? Może być.
どう？
Trochę brzuch mi wystaje, już musimy przejść na dietę, widzę.
ざま
Nie, jest okej, jest okej, bierzemy. Mam za duży brzuch. Punio, punio za dużo. Zobaczcie, jak skanuję fajnie. Wkładamy koszyk. W chwili pokazuje nam cenę.
え？Nie pracy.
Up. Zepsuło się.
O.
O no! O, jest, jest, jest. Widzicie, wyskoczyła cena wszystkich produktów automatycznie podliczona. Zakupy zrobione. Już się ciemno zrobiło.
Nie.
<laughs> Po siedemnastej już jest ciemno, teraz w Japonii. Niestety. I chodźmy teraz jeszcze kupić jakieś kosmetyki dla mojej mamy. Kolacja i do pieska Hachiko świętować urodziny. Jesteśmy w luksusowym domu towarowym Isetan w Shinjuku. A, gdzie te głównie torebki, biżuteria, gdzie kosmetyki. Mam nadzieję, że Aiko mi coś doradzi.
Tu są japońskie kosmetyki. Three.
Tak, pamiętam, że Aiko polecała jakiś czas temu te kosmetyki tej firmy. E, całkiem je lubi, też kupuje u, e, u nas do domu.
うん。
Widziałem, że Aiko często kupuje kosmetyki tej firmy. Ja też swoim klientom, których oprowadzam po Japonii, a też właśnie polecam.
うん。Ja mamy to.
Tak masz to?
うん、そ
Mhm. Jak ich oprowadzam, to właśnie czasami chodzimy na zakupy gdzieś. Znajdźmy jakieś kremy. Mam nadzieję, że będą mieli coś odpowiedniego.
う。でか。
Aiko, to jest tego tyle, że no musisz mi pomóc, ja nie mam pojęcia, co wziąć. <laughs> Taskiete, taskiete, Aiko, pomóż, pomóż.
えーねえ、いっぱいあるから。
Jest tak dużo ludzi, że musimy stać w kolejce i czekać, aż będziemy mogli nawet kupić. Nie mogę tego nawet po prostu kupić.
これ、バン ゴーフだ。
Muszę czekać. To jest słabo. Nie. A klient chce kupić, powinien kupić od razu, nie? A nie, że jeszcze muszę czekać. A, notatka mentalna do Emila. Idź do fryzjera przed wyjazdem do Polski. Zobacz, jak, jak, jak wyglądam w ogóle, no.
え Idziesz?
Do fryzjera, no.
Idziesz do fryzjera?
No, muszę iść. Aiko wybrała coś dobrego, jakiś serum na noc. Nie mam pojęcia, co to jest, ale ładnie pachnie. Lepiej posmyrać. Uuu, uuu. Powąchać.
Tak nie.
Ładnie pachnie. Teraz bierzemy.
はい。
No ja się ma. Ładnie w rękawiczkach białych. Zakupy zrobione. E, Aiko nic nie chciała dla siebie. Następnym razem ja coś kupię. A i co? Idziemy zjeść, nie?
うん。
Ech.
ゴードナ。
Aiko, co idziemy zjeść?
大好き。
A, na tajskie, no spoko.
うん。
To właśnie lubię w Tokio, że jest taki wybór jedzenia. Kuchnia, kuchnię z całego świata tutaj znajdziecie, więc naprawdę wszystko można zjeść.
うん。
Aczkolwiek brakuje polskiej restauracji, takiej prawdziwej. Jest pączkarnia, ale nie ma żadnej porządnej polskiej knajpy.
Szkoda.
Jest za to w Kyoto. Kiedyś wam pokazywaliśmy. Jest w Kyoto polska knajpa, w piątki, soboty, niedzielę tylko otwarta. Bardzo sympatyczne miejsce, polecam. A my gdzieś tutaj w Kabukicho mamy tą knajpkę tajską. Chodźmy zjeść. Aiko, zaraz się Godzilla obudzi.
え
Zaraz Godzilla będzie, bo już jest pełna godzina.
Teraz?
Tak, co godzinę mniej więcej Godzilla w Shinjuku się odpala. Poczekajmy chwilę. Tak, Godzilla!
え、なんか後ろのスピーカーが。
<laughs>
嘘。
Nigdy nie widziałaś?
Nie.
Nie? Niemożliwe.
Pierwszy raz widziałam.
Patrz, aktywacja Godzilli. <laughs> Fajne, nie?
Fajnie.
<laughs> Nie wierzę, że to pierwszy raz widzisz.
Mm.
Naprawdę? Ach, ty w ogóle do tej Shinjuku w ogóle nie chodzisz, co?
Mała rzecz, a cieszy, nie? Japonia potrafi naprawdę popkulturę i a, no, komiksy, filmy, mangę, anime to wykorzystują w bardzo dobry sposób. Koniecznie, przyjdźcie zobaczyć. Kultowa Godzilla w Shinjuku. Restauracja jest wypakowana, musimy chwilę jeszcze poczekać. Ale Aiko jest bardzo cierpliwa. Jak dobre jedzenie, to poczeka. O kurczę, Aiko zaszalała. Patrzcie, jaki krabik. Uhuhu. Dobra, zajadamy i lecimy do Hachiko na urodziny.
イェーイ。いただきます。
Itadakimasu.
いや、bardzo dobre, prawda?
Pyszne żarełko, pojedliśmy. Jedziemy teraz do Shibuyi zobaczyć Hachiko. Jest specjalnie przygotowany, że tak powiem, jego domek. Chodźcie zobaczyć. Proszę. Trochę dużo ludzi. Ale to akurat tutaj normalna sytuacja.
新宿、新宿に到着です。内側までお下がりください。
Nie trafiliśmy drzwi. <laughs> Aiko, jesteś? Nie zgub się, nie zgub się. Idziemy do Hachiko.
Co to jest?
Hachiko ma domek! Patrzcie! Hachiko dostał domek, ale będzie tłok zaraz tutaj. Będzie się dało podejść jakoś bliżej. A, gdzie jest kolejka? Da się jakoś podejść, żeby to zobaczyć, zrobić zdjęcie chociaż. Hachiko ma urodziny i z tej okazji dostał swój domek. Pewnie kojarzycie historię Hachiko. Wierny pies Hachiko to piesek, który urodził się sto lat temu. Był, został adoptowany przez profesora Ueno, który wykładał na Uniwersytecie Tokijskim. I on z tym profesorem chodził na stację Shibuya, gdy profesor jechał do pracy. Niestety pewnego dnia profesor zmarł w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku i piesek został bez pana. Mimo to piesek przychodził codziennie pod stację i czekał na swojego pana przez kilkanaście lat, aż do śmierci. I stał się sensacją narodową, stał się symbolem wierności i przyjaźni. No i dostał pomnik. A jest druga wersja pomnika. Pierwszy pomnik został przetopiony na me- metal w trakcie drugiej wojny światowej.
I dzisiaj tylko jest taka specjalna akcja, że ma domek swój, nie? U profesora siedzi.
ハチ公ma łóżko.
Ma łóżko, nie? Siedzi na łóżeczku. Bardzo fajnie to wygląda. Niestety, jak sami widzicie, jest gigantyczna kolejka. Trzeba stanąć, żeby móc podejść i zrobić zdjęcie a, z bliska. No nie będziemy stać, bo to pewnie z godzina czy stania albo więcej. Aż tak bardzo mi się nie chce. Stąd też widać <laughs> pieska. A, no ciekawa akcja, bardzo fajna akcja z okazji, prawda, setnych urodzin pieska Hachiko. Pomnik został zabudowany. <laughs> Świetnie to zrobili, naprawdę. A szkoda, ale to tylko na jeden dzień, naprawdę. Wielka szkoda. No ale zrozumiałe, no nie może tak stać przecież cały czas. A szybko by deszcz zniszczył to. Dość uroczy widok, muszę przyznać. Fajnie to zrobili, pięknie uczcili Hachiko.
どうやって設置したんだろ
O, jak oni to zabudowali, nie? Świetny, świetny pomysł, świetnie zrealizowane. Generalnie Shibuya pewnie kojarzycie właśnie w tym miejscu przy piesku Hachiko. Piesek Hachiko jest takim symbolem, miejscem spotkań. Wszyscy się umawiają, chodź spotkamy się przy Hachiko do tej pory.
う。Wszyscy znają.
Tak, wszyscy znają pieska Hachiko. Był nawet amerykański film, remake, nie? Historii o Hachiko z Richardem Gere'em. Ja nie oglądałem, ale wielu widzów mówiło, że całkiem spoko film. Więc jak będziecie mieli wolną chwilę, to może warto obejrzeć.
Dziękuję za oglądanie tego odcinka.
Pozdrawiamy spod pieska Hachiko. Może kiedyś coś jeszcze nagramy więcej na temat pieska Hachiko, jakieś ciekawostki. Dzisiaj tylko chcieliśmy wam pokazać, co tutaj się działo właśnie na jego setne urodziny. My już wracamy do domu, późna godzina, a muszę się niedługo już spakować do Polski na wyjazd. Jestem bardzo podekscytowany. Mam nadzieję, że się zobaczymy na tych targach. Trochę odpocznę, no i wkrótce kolejne vlogi, kolejne streamy. Będzie się działo. Do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć!
Pa, pa.